Siemaneczko, jestem Wojtek, a to mój bike check. Zaczynając od góry, mamy gripy BSD Passenger. Polecali mi je na Koszalinie, to po prostu kupiłem. Kierownica Stranger Piston, dostałem ją do ramy, wcześniejszej ramy, jaką miałem. Jak na razie spoko, się spisuje, co by tu dużo dalej opowiadać, jest git. Kiera nie była przycinana, dlaczego 4PC podoba mi się, ale myślę nad zmianą na 2PC, żeby było po prostu, żeby inaczej wyglądał. Mostek znowu Stranger, Stranger Machine. Historia jego jest taka, że miało go z 15 osób, z 10. Ogólnie latało tutaj po miastach, tutaj, no i przyszło do mnie. Kupiłem go od ziomeczka ze Szczecinka za okazyjną cenę, chyba stówkę tam za niego dałem. No, stery PRIMO, kręcą się, jest spoko.
A powiedz, że jak długo jeździłeś na tej gwiazdce śmiesznej, czemu tak było?
No, z dobry rok, z dobry rok. Zepsuł mi się korek od widelca. Jak wsadzałem busa, to się przekręcało. I sobie pomyślałem, że wklepię to. No i tak zostało przez rok. Widelec ECLAT Storm na dożywotniej gwarancji, 2.5 offset. Czarny, bo pasuje do roweru. Kupiłem go na promocji na AWE. Przechodzimy do koła. Koło obkręca się na obręczy ECLAT Trippin XL. Spodobała mi się po prostu sam design tej obręczy i po prostu ją wziąłem. Piasta Stranger Crux V2. Brałem, bo najtańsza była na rynku i nie miałem więcej po prostu funduszy. Szprychy Cn i oponka ECLAT Fireball. Z piastą nie ma żadnych problemów. Łożyska się nie sypią. Dużo ludzi mówi, że pieprzą się łożyska. Mi się nic z nią nie dzieje, po prostu jest wszystko ok. Ma dedykowane guardy. W ogóle nie chronią szprych, jak na przykład grinduję rurki. Na szprychach zostaje wosk, ale jakoś działa, nie? Pegi po prawej stronie SKNY 110. Mam go od pierwszego jamu w Stargardzie, wygrałem za pierwszą rurkę, którą zrobiłem. Trzyma się do dzisiaj, no czas najwyższy zmienić, bo co, no kończą się już.
Będę celował chyba w ECLAT Venom. Zobaczymy. Po lewej stronie mam Salta seryjnego. Kupiłem go kiedyś od ziomeczka za bułkę z Kaliszczaka. Był bardzo głodny, powiedział, że jak mu kupię bułkę, to da mi dwa pegi. No i są do dzisiaj, co nie? <laughs> Przechodzimy do ramy, najbardziej rzucającej się w oczy części w moim rowerze. Świeżo przyszła z AWE, dziękujemy. Rozmiar 2.1. Dlaczego? Ze względu na mój wzrost 186 cm. Poprzednia rama tak samo była 2.1, dobrze mi się jeździło. No i tą tak samo wziąłem 2.1. Tylny trójkąt ma 12,7 do 13. Jeszcze nie jeździłem na takim, zobaczymy. Myślę, że piątki będą fajnie się kręciły. Kolor taki, bo lubię eksperymentować z kolorami ram. Tak samo jak i z oponami. Rama przyszła z takimi wlepami, jak jest obklejona. W zestawie dostałem dodatkowe od Battleshipa. Rama jest, myślę, że poszukiwana na rynku. Dużo osób ją chce. Również ja ją chciałem bardzo. No i się w końcu dorobiłem. Spawy są fajnie skonstruowane, mocne, płaskie. Podobnie jak w MTB-ku, nie? Takie tutaj te wzmocnienia. Tylny trójkąt jest przystosowany do dużych opon, do 2.5. Podoba mi się to, bo mam często gruby balon. <laughs> No i czasem mam dużą centrę, więc też się przydaje. Siodło od Fita, zamienione z moim ziomeczkiem lewym, pozdrawiam cię z Koszalina. Wcześniej miałem brązowe, nie pasowało mi do roweru, więc się z nim zamieniłem. Siodło jest wygodne, rwie się z tyłu, więc pewnie niedługo trzeba będzie zmienić. Jak na razie jest ok, więc zostawiamy, nie? Sztyca No Name, chyba jeszcze od mojego pierwszego seryjnego roweru, czyli 4 lata temu. Więcej niż 4, no 4,5. Malowałem ją na czarno kilka razy, już trochę schodzi farba. No. Mamy tutaj korby ECLAT Tibia 170. Dużo osób mnie polecało. Konstrukcja 3PC. Solidny kształt, dobra marka. Zajebiście jest, nie? <laughs> Pedały ECLAT Contra. Bartek mi je polecał. Mają tutaj metalowe piny. Już kilka razy się nadziałem piszczelem na nie, no nie było to zbyt przyjemne. Trzymają nogę, nie spada. Nawet jak mamy tutaj wansy pozdzierane.
Jest dobrze, nie? Zębatka Primo Solid, 2,5 zębów. Mam ją z półtora roku. Przy grindach spoko, ślizga się. Już z jednej strony jest wytarta. Kupiłem ją tak samo ze względu na cenę, nie miałem więcej funduszy, a potrzebowałem zębatki z guardem. Suport mamy od Kinka. Bardzo mega w porządku. Kręci się talala. Mid BB 22 mm. Łańcuch mamy, a raczej mamy kilka łańcuchów w jednym. Kulta i KMC. No, skułem przed chwilą, pojechałem do toalety i pękł mi po drodze, musiałem znowu skuwać. No, czas najwyższy zmienić w końcu ten łańcuch. Łańcuch napędza mi tylne koło, które jest na pieście WTP Helix, Freecoaster. Moje pierwsze friko. Jestem bardzo zadowolony z tej piasty. Muszę ją przeserwisować, bo dawno tego nie robiłem i łapię już luzy. Dostałem dedykowane guardy do niej na prawą i lewą stronę. Po prawej stronie, czyli na tą, którą grinduję, pękł mi już dwa razy. Więc zamontowałem sobie Primo DSG. Nie polecam, strasznie się gną. Guardy są z kijowego plastiku. Dostałem koło, zamontowałem, pojechałem na park, wskoczyłem na fibla i pękł. No, napisałem do Bartka i zamówiliśmy po prostu metalowego. Wytrzymał mi no, z półtora miesiąca. I wskakuję ostatnio na 50, żeby zrobić harda i słyszę tylko metaliczny dźwięk. No i mi pękł, nie? Także nie polecam tych guardów dedykowanych do WTP Helixa. Po przeciwnej stronie drivera guard trzyma się, to jest ten właśnie dedykowany, jak na razie się trzyma. Dużo nie grinduję na obu stronę, więc dlatego. A zamontowałem tutaj po stronie drivera Primo DSG. Obręcz tak samo jak z przodu, ECLAT Trippin XL. Szprychy CN. No jak widać już są trochę popękane. Pamiętam, że na parku jakiś skuter dał mi etui na takiej gumeczce i miał właśnie takiego jednorożca, to spodobało mi się i po prostu sobie go włożyłem między szprychy, no i tak zostało. Oponka tak samo jak z przodu, ECLAT Fireball, rozmiar 2,4. Wiele osób na nich jeździ, pewny sprzęt, trzymają się, jest git. Z tyłu grinduję na pegach RMD, również wygrałem na jamie, na pierwszym jamie. A z drugiej strony jest ten Salt, co kupiłem od ziomeczka za bułkę. Nie są chromo, nakładek też nie wymieniałem, więc się pozjeżdżały, nie? My teraz idziemy nagrać kilka sztuczek, a wam zostawiam kod rabatowy na AWE, ważny do końca tego tygodnia. Także śpieszcie się, nie? <laughs> To chyba tyle. Myślę, że wszystko wymieniłem. Dajcie znać, czy podoba wam się mój rower i napiszcie w komentarzach, kogo chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Siema.
Yeah. Same shit, just a different year. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.